A tu mamy zbiorniki. Zbiornik na CW nowy 700 litrowy pod kolektory słoneczne z wężownicą, w którym płynie glikol, czyli płyn niezamarzający. Te czarne po prawej stronie to rury inox, które trafiają bezpośrednio na grupę pompową. Obok mamy sterownik, który tym steruje. No i w ten sposób jest podgrzewany wstępny zbiornik na wodę użytkową. Będziemy łamać temperaturę zasilania z wodociągu. Później to trafia do zbiorników tych dwóch, które mamy obok. One są już podgrzewane kotłami gazowymi bezpośrednio. I taki układ wykonaliśmy tutaj. Czy się to opłaca? Na pewno tam, gdzie mamy duże zapotrzebowanie na wodę użytkową, to na pewno. Kiedy się to nam to zwróci? W tym przypadku może za 3, może za 5 lat. Tak sobie to szacujemy. Myślę, że będziemy obserwować te wyniki z roku na rok.